Hejka, przychodzę dzisiaj do Was z vlogiem kolejnym. Mam nadzieję, że ten vlog wyjdzie i że będę miała dzisiaj co Wam w ogóle pokazać. No, więc zapraszam do oglądania.
Jaki telefon?
Samsung. Bartuś.
Taki
Sobie z dzieciaczkami. Barciu tam się denerwuje. Dagusia tu stoi. Nie? Dagula? A jak ładnie w tym sweterku. Pokaż, ten sweterek ładny. Ślicznie wyglądasz w tym sweterku różowym.
Taki piesek.
No. Piesek. Tam Barciu siedzi. Co? Barciu? Już się nie bawisz? Stoisz teraz koło Dagi. Tak?
Będziemy robić cięcie. Ty zrobisz mi? A Niuniuś. Może ten robi. Niuniu. Niuniu.
La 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 la. Siedzę, próbuję spać Bartusia, ululać, ale to nie jest takie łatwe niestety, bo niby chce mu się spać, ale nie, nie uśnie tak łatwo. Trzeba się nabujać. Piję kawę, przeglądam trochę TikToki, dzieci się bawią w pokoju. No a ja próbuję tego małego małpiszona ululać, <laughs> bo już prawie śpi, ale dalej nie. Trzeba go bujać i bujać. Tak to małe dzieciątko próbuje usnąć. Girki na wózku, prawie śpi, ale dalej oczy otwiera. <laughs> Dzisiaj już jest drugi dzień, bo nałożyłam sobie właśnie przed chwilą te kremy z Bielendy pod oczy i ten na całą buzię. U mnie tak świeci słońce, że ja nic w ogóle w pokoju nie widzę. Jeszcze mi jakaś alergia wzięła, kicham. Wyglądam, jakbym płakała. No, jest piękna pogoda, śnieżek leży cieplutko, pewnie. Jak to w zimę. Więc e, będę szła na spacer. To Wam też tam pokażę trochę, bo ślicznie wygląda. Za oknem jest ładnie biało, słońce mi razi w oczy. Idziemy na spacerek z siostrą i z dziećmi. Nie, Dagula? Ładnie biało. Idziemy do Kuby. Kuba! Fajnie na dworze?
Mhm.
Fajnie, nie? Ciepło?
To było trochę.
Ciepło, powiedz, nie? Trochę.
Trochę.
No dobra. Idziemy. <laughs> Jeszcze siostra się niech przywita. <laughs> Idziemy na spacerek.
Jak się to głowę.
Ale ładnie jest na dworze. Biało. U! Idziemy. Pięknie słońce świeci. Biało, a dzieci tam są z tyłu. Daga jak zwykle z tyłu. Malutka nie daje rady. <laughs> Jak zwykle z tyłu, nie? Kuba na rowerze. <laughs> Jest ciepło. Fajnie jest właśnie cieplutko. Więc na spacerek można sobie iść. Tu jest ślicznie, bo są takie choineczki, tak ładnie to wygląda, pięknie. Ślicznie jest. Choinka jest taka ładna za mną. Ślicznie to wygląda. Kubuś się cieszy, na rowerku jedzie. <laughs> No, tak. Świeci słoneczko, tak ślicznie jest cieplutko na dworze, że polecam wyjść na dwór. Kuba zadowolony, na rowerze jedzie. Sobie jeszcze chodzimy.
To my tutaj bawić się.
Dagmarka biedna, już jej zimno.
Chcę iść do domu.
Już no, już nie, jej się nie podoba.
A mi nie się
Ale Kubuś, Kubusiowi się podoba i mu nie jest zimno i on nie chce iść do domu. Ale jeszcze oczywiście do domu nie idziemy. <laughs> Jeszcze troszkę posiedzimy na dworze.
My do domu.
Chyba że Dagę zaprowadzimy tylko, bo
No, Dagmara pójdzie, bo Dadze jest zimno.
Nie do domu.
No dobra, to
A, nie chce Daga do domu. No, <laughs> jednak nie chce. No, jest fajnie ciepło, tylko ręce mi zamarzły, bo śnieg rzucałam bez rękawiczek i...
A mi maluszki.
No. <laughs>
Kaśka, lubisz tak?
Pamiętaj o rowerze.
Tak było strasznie.
Kuba szczęśliwy. Właśnie sobie chwilę siedzę, nagrywam TikToczki. Jeden wleciał właśnie nowy na mojego TikToka. Więc zapraszam do obserwowania mnie tam. No, a ja sobie dalej trochę ponagrywam. Może coś tam mi się uda.